Mały pożar, wielki dym. Płomienie w tym hotelu pojawiły się wczoraj przed 6 po południu.
Pożarem objęta była rozdzielnia elektryczna, czyli sama skrzynka elektryczna z bezpiecznikami.
Natychmiast ewakuowano obsługę, jak i gości. Było ich aż 100. Wśród nich sędzia Trybunału Konstytucyjnego Krystyna Pawłowicz.
Przebywam w hotelu Malinowy Zdrój na pobycie leczniczym. Jestem tutaj gościem i korzystam z tego miejsca z zachowaniem wszelkich rygorów sanitarnych. Nawet nie wiem, ilu jest tutaj gości, ponieważ nie jest ich jeszcze zbyt wielu.
Oficjalnie otwarcie hoteli nastąpi 12 lutego, ale tylko połowa pokoi będzie mogła być zapełniona gośćmi.
Jeżeli chodzi o rezerwacje, brak miejsc jest na ten moment z powodu już rezerwacji zrobionych.
Hotelarze liczą na prawdziwe oblężenie,
Hotel Kryształ, dzień dobry.
bo przestój spowodował ogromne straty finansowe. Od piątku będzie można też legalnie skorzystać ze stoków narciarskich.
Codziennie jest kilkadziesiąt telefonów, odkąd pojawiła się informacja, że jednak już otwieramy od 12, telefony się praktycznie urywają.
Przygotowania do przyjęcia gości trwają.
Otworzyliśmy się dla pracowników, a dzięki gościom możemy mieć otwartą restaurację.
Warunkowe poluzowanie obostrzeń nie dotyczy jednak restauracji, a konkretnie spożywania posiłków w środku. Część restauratorów jednak zdecydowała się przyjmować klientów na miejscu.
Było po prostu ciężko, a otwarcie pozwoliło nam odżyć i daje nam szansę na to, żeby nasza restauracja pozostała na rynku gastronomicznym.
W tej poznańskiej restauracji obowiązuje reżim sanitarny. Odległość między stolikami wynosi 1,5 metra. Do dyspozycji gości są również płyny do dezynfekcji. Przed wejściem mierzona jest im temperatura.
Jeżeli więcej osób się będzie komunikowało, to będzie zjawisko sprzyjające transmisji wirusa.
Dziś potwierdzono niemal 5000 nowych zakażeń koronawirusem w Polsce. Artur Molęda, Wydarzenia.